Zgromadzenie dzisiejsze za, zorganizował Komitet Społeczny Mieszkańców Razem dla Miasta i Gminy Izbica. Dzisiejsze zgromadzenie zabezpieczają siły y, jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej, za co też im bardzo dziękujemy. Ruszamy za chwilę w kierunku przejścia dla pieszych. Ruszamy za tutaj za pierwszym banerem, chodnikiem i traktami pieszymi. Zajmujemy miejsca przy ulicy Lubelskiej i tam czekamy na wejście na drogę krajową numer siedemnaście.
Pana, proszę nie wchodzić.
Wywłaszczeniom! Stop wywłaszczeniom! Stop wywłaszczeniom! Nie zgadzamy się na wywłaszczenia, które będą tutaj obowiązywały i się będą dokonywały na krzywdzie ludzkiej. Państwo, chcę, żebyście wiedzieli, że dzisiaj na nas przyszła kolej, a na nich też przyjdzie kolej. Szanowni Państwo, i przyszliśmy tu też w innych celach. Przede wszystkim też przyszliśmy tutaj w obronie naszych domów, naszych gospodarstw rolnych, naszych nieruchomości, naszej ziemi. Więc trzeba tutaj jasno powiedzieć posłom PiSu i koalicjantom PiS, że nie oddamy naszej ziemi i że nie oddamy naszych domów na zasadach i warunkach, które mamy zaproponowane. Nie oddamy naszej
Dzień dobry, proszę Państwa. E, dziękuję za oddanie głosu. E, proszę Państwa, jesteśmy tutaj w jednej słusznej sprawie. Tak naprawdę my jako samorządy również stoimy na straży i kierujemy się dobrem naszych mieszkańców, a przede wszystkim rolników, bo na naszym terenie to są rolnicy i gospodarze i są to dobre i żyzne ziemie. Proszę Państwa, strajk jest tak naprawdę skierowaniem ku projektowi C P K, naszych przede wszystkim żądań, ale też przede wszystkim kierowanie się tak naprawdę dobrą współpracą. Do tej pory no, ta współpraca nie wychodziła dobrze z C P K. Te konsultacje, które się odbyły, tak naprawdę Te żądania, czy też te uwagi, które były skierowane do, do C P K, no, w jakiś sposób są pomijane. Dlatego ludzi, mieszkańców i tak naprawdę pozbia-, pozbawiać gospodarzy, rolników chleba. Proszę Państwa, nasz region Lubelszczyzny jest regionem typowo rolniczym. W strategii województwa lubelskiego mamy zapisy, że gospodarka rolna, przetwórstwo rolno-przemysłowe to jest kluczowe dla naszego regionu. Dlatego też musimy dbać o to, żeby nasi rolnicy mogli produkować to, co tak naprawdę potrafimy na Lubelszczyźnie. Dlatego też będziemy tutaj bronić. Dziękuję bardzo.
To takie zaproszenie na takie rozmowy przyjął pan poseł Zawiślak i pani poseł Teresa Hałas. Ja chcę, żeby to było jasne, że oni to jednak przyjęli. Ale drodzy Państwo, inni posłowie po prostu wykręcali się i nie przyjęli. Mamy jeszcze pana posła.
Nie możemy milczeć. Musicie być aktywni na ulicy, w mediach społecznościowych. Musicie przychodzić na protesty. Oni protestów bardzo się boją. Zwłaszcza u nas na Zamojszczyźnie. Bardzo się boją. Boją się ludzi. P R-owo jest to dla nich bardzo niewygodne, że my tu dzisiaj kolejny raz jesteśmy na ulicy i protestujemy. Będą musieli w mediach naprawdę sporo nakłamać, powyzywać nas od ruskich agentów. Spodziewajcie się tego jutro, że możemy jutro być tak nazwani przez Jarosława. Ruscy agenci, bojówki opozycji i jeszcze wiele innych epitetów, które nie mają nic wspólnego z prawdą. Ale tym się nie zrażajcie, to odkłamujcie, mówcie, że jesteście zwykłymi mieszkańcami gmin na trasie tej nieszczęsnej szprychy numer pięć. To nie jest partia patriotyczna, ani partia prorodzinna, ani partia pro, prorolnicza. Dlatego, że oni za bezcen chcą wyprzedać polską ziemię, własność prywatną, która do was należy. Ile własności, tyle wolności. Bez własności będziemy ludźmi bezdomnymi. Jakim prawem ktoś chce pozbawiać nas tego, na co uczciwie pracowaliśmy, na co pracowali nasi rodzice, nasi dziadkowie, nasi pradziadkowie? Jakim prawem ludzi chce się wysiedlać, między innymi z Zamojszczyzny? Zamojszczyzna już jedne wysiedlenia ma za sobą, gdzie okupant niemiecki zabierał do Niemiec małe dzieci, gdzie ludzi przesiedlano, żeby nasiedlać właśnie tu, w tych okolicach, na przykład w Skierbieszowie, osadników niemieckich. My nie mamy gwarancji, że na nasze miejsce do naszych domów nie wprowadzi się ktoś inny.
Bo jeżeli inwestycja nie powstanie, to spółka C P K może chcieć tą inwestycję, nasze domy, nasze ziemię przeznaczyć na inne cele. Oni tego nie ukrywają i to mówią. Pamiętajcie, ta, po tych dwóch latach ostatnich ta władza jest zdolna do wszystkiego. Według ustawy, którą być może od stycznia wprowadzą, o ochronie, rzekomej ochronie ludności. I wtedy za wywłaszczenia nie będzie żadnych odszkodowań. Żadnych! Tą ustawą kasują wszystkie inne dotychczasowe ustawy. Rozumiecie, z kim macie do czynienia? Ja to powiem, bo ja się nie boję. To są ludzie bez sumienia, bez honoru i bez Polski w sercu. Albo tu jest ze mną Tadeusz. Tadeusz mieszka na najlepszych gruntach w Polsce, jeżeli chodzi o rolnictwo. Oni chcą ten teren zabetonować, rozumiecie? Mamy wojnę na Ukrainie już przez to, że jest tam wojna, bądź konflikt zbrojny, różnie można to też nazwać. Już są problemy z żywnością, już. A te problemy będą się tylko pogłębiały. I betonując najlepsze grunty w Polsce, również tutaj niszcząc najlepsze grunty na Lubelszczyźnie, ten rząd generuje nam głód. Rozumiecie? Głód. Do garnka nie włożymy ani pociągu, ani samolotu. Powtórzę wam jeszcze raz. Ile własności, tyle wolności. Jeżeli pozbawią nas własności, będziemy niewolnikami w pełnym znaczeniu tego słowa. Trochę empatii, ludzie, jeżeli nas będą oglądać. Empatii. Mieliście dużo empatii dla y, mieszkańców Ukrainy. Miejcie ją do jasnej cholery dla drugiego Polaka. Dla waszego, dla waszych rodaków. Jutro będę krzyczeć pod kinem w Zamościu, że ta partia powinna nazwę zmienić na bezprawie i niesprawiedliwość.
Zapraszamy przywitać Kaczyńskiego w Zamościu.
Dziękuję wam bardzo.
Dorobek wielu pokoleń ojców i dziadów. Drodzy Państwo, ale najsmutniejsze jest to, że nikt z nami nie chce rozmawiać, że nikt nie chce nas posłuchać i to jest smutne. Przecież my, zwykli ludzie, jesteśmy podmiotami, nie przedmiotami. Tyle razy zwracałem się z prośbą na sesjach Rady Powiatu, by do tego powiatu, do tego miasta przyjechała osoba, która ma coś do powiedzenia, osoba decyzyjna. Drodzy Państwo, nie można tworzyć projektów w Warszawce zza biurka. To nie tędy droga. My mamy projekt społeczny, z którym, o którym chcemy porozmawiać. Na przykład pan Sasin, wicepremier z tego powiatu, z tej ziemi otrzymał tyle głosów i nie chce do nas przyjechać, pomimo tylu próśb, tylu Zaproszeń nikogo nie ma. Drodzy Państwo, jeszcze teraz protestujemy pokojowo, ale naprawdę to się będzie kończyło. My nie straszymy, drodzy Państwo. Zawsze mówiłem, kochani, dzisiaj, teraz, kiedy żyjemy w tych trudnych czasach, w tych dramatycznych chwilach, kiedy wszystkiego braku-, brakuje, kiedy straszna drożyzna, kiedy, drodzy Państwo, niesamowita inflacja, kiedy nie można kupić węgla, a my za kilkanaście miliardów chcemy wybudować coś, co nie wiem komu będzie służyło. Drodzy Państwo, to droga donikąd. Wołam do rządzących, kochani, potaniała odwaga, podrożała rozwaga i o tą mądrą, logiczną rozwagę dzisiaj do Was apelujemy.
Szanowni Państwo, jeszcze, jeszcze jedna z też z bardzo wyjątkowych osób tutaj. I chciałbym też, żeby się wypowiedziała, bo to też jest taki człowiek, od którego ja staram się przejmować takie dobre stereotypy i dobre zwyczaje. Może mi to jeszcze nie wychodzi, ale chciałbym też gorąco prosić, ażeby tutaj wypowiedział się Tadeusz, bo, bo jest jedną z twarzy tych bandyckich procesów, to znaczy tych bandyckich warunków wywłaszczenia, jest jedną z takich twarzy, która o to walczy, żeby tego nie było.
Szanowni Państwo, drogi Arku, szanowny Panie Pośle, bardzo, bardzo jestem związany już, jak widać, z Wami. Jestem już trzeci raz, jestem w Zamościu, w Izbicy jestem drugi raz.
Tadeusz, szanowni Państwo, Tadeusz to już jest, już jest trochę taka nasza rodzina i przepraszam, że mu przerywam, ale to trzeba jasno powiedzieć. Jest już swój.
<clears throat> Szanowni Państwo, wy od niedawna, ale my na Mazowszu, w tym, tych trzech gminach, Baranów, Teresin, Wiskitki, jesteśmy nękani, nękani. Nie pomyliłem się od pięciu lat. To nasyła na nas się policję, robi prowokacje, nasyła służby specjalne. My oczywiście protestujemy. Na początku byliśmy sami. Dzisiaj, jak widać, ta rodzina protestujących jest dużo, dużo większa i jestem przekonany. Namawiam do buntu społecznego wszędzie, gdzie jestem. Dzisiaj dołącza nie tylko Wielkopolska do nas, nie tylko Mikołaj z województwa łódzkiego. Dołączają do nas właśnie protestujący z Zapłocka i tych okolic. I nas będzie przybywać.
Jeśli władza tego nie zauważa, to po prostu robi błąd. Ja wiem, że staruszek Jarosław, do niego wiele rzeczy nie dociera. Odizolowany jest od informacji publicznej, bo jeśli kordony policji nie dopuszczają nikogo, a zwożą autokarami swoich, to świadczy o tym, że ta władza jest słaba i boi się ludzi. A my nie możemy się bać. My nie możemy się cofnąć. To dorobek nasz kilku pokoleń. To my walczymy o rodziny, o wnuków, o dzieci, o ludzi w podeszłym wieku. Jak państwo sobie wyobrażacie, ustawa o ochronie gruntów rolnych i leśnych została wyłączona. Jakim prawem? To nowe akty prawne, które obowiązują. Specustawa o C P K, artykuł trzydzieści ustęp dwa. Wchodzą bezprawnie, bezprawnie na nasze nieruchomości pod pretekstem badań geologicznych czy geodezyjnych. A jakim prawem? To również nowa ustawa, która podpisał pan prezydent, haniebna ustawa o usprawnieniu procesu inwestycyjnego C P K. Co to znaczy? Dla kogo ona ma być usprawnieniem? Dla tych, co będą nas wyrzucać na bruk? Dla tych rodzin, które mają iść do wójta, burmistrza po mieszkania? To nasze dobra kilku pokoleń będą wpisywane na dobro spółki prawa handlowego, spółki C P K, żeby na naszych gruntach uwłaszczyło się kilku cwaniaków? Czy tak postępuje władza? Kolejny akt prawny, który już kompletnie wyłączy nasze prawa. To jest nowelizacja ustawy o gospodarce nieruchomościami. To, co powiedziałem wcześniej. Przecież dlaczego się wyłącza artykuł sto trzydzieści cztery mówiący o prawie korzyści, choć on do końca może nie był korzystny dla nas. Ale dzisiaj mówić o tym, że grunty będą wykupywane po cenie gruntów rolnych. Spółka prawa handlowego będzie chciała nam płacić po pięć złotych, tak jak pan Horała powiedział w Baranowie. Ale kiedy przychodzą inne spółki prawa handlowego na teren gminy Teresin-Wiskitki, I wykupują grunty pod działalność przemysłową, handlową. Płacą po dwieście, dwieście pięćdziesiąt złotych. Czy wy widzicie tą różnicę? Gdyby z wami, gdyby z nami rozmawiali po ludzku, a mają obowiązek prawny przedstawić nam dwie nieruchomości zamienne. Pytam się od pięciu lat, gdzie te nieruchomości są? To jest po prostu skandal. Piszą do nas jakąś ankietę. Do mnie też trafiła taka. Co bym sobie życzył? Czy mieszkanie w mieście, czy nieruchomość zamienną, czy grunty. A co to jest? Koncert życzeń? Szanowni Państwo, myśmy z żoną odpowiedzieli. Na naszą nieruchomość nie ma ceny. I to, że pan chuja, ten, pan Horała, no przepraszam, pomyliłem się.
Brawo za przejęzyczenie!
Przepraszam, pomyliłem się. Ja zawsze przepraszam. Ale pan Horała mówi, że ja jestem buntownik, cwaniak, że jestem mafiozą, że jestem <clears throat> przeciwnikiem rozwoju, że ja chciałbym zarobić sto milionów złotych, bo ponad pięćdziesiąt milionów złotych, ten pięćdziesiąt hektarów chcą przejąć pod inwestycje, pod lotnisko, plus duże gospodarstwo. Odpowiadam panu, panie Horała, odpowiedziałem panu na filmie, na pański komentarz. Ja należę do tych wariatów, którzy nie chcą stu milionów złotych. Czy państwo spotkali taką osobę? Nasza nieruchomość nie jest na sprzedaż. To jest zaplecze żywności dla mieszkańców Warszawy i dużych aglomeracji. To są płuca dla Warszawy. Wyłączenie ośmiu tysięcy hektarów z produkcji tlenu i absorpcji dwutlenku węgla będzie powodować, że będzie odwrotny proces. Produkcja dwutlenku węgla i zatruwanie mieszkańców Warszawy. To łamanie dyrektyw Unii Europejskiej, dyrektywy ptasiej, dyrektywy krajobrazowej, porozumienia paryskiego o dwutlenku węgla, Natury dwa tysiące. Szanowni Państwo, tak mógłbym wymieniać, ale ta nasza władza niczego nie słucha i nikogo nie słucha. Unii Europejskiej nie słucha, nas nie słucha. W związku z tym musimy, musimy, podkreślam, i ci, co siedzą w domu, że uważają, że ich to nie dotyczy, to ustawa kolejna, czwarta, która wszystkich będzie dotyczyć, o ochronie <clears throat> <clears throat> O obronie, obronie ludności cywilnej. Wyłącza wszystkie prawa. Będzie można zająć twoją nieruchomość, bez względu czy ona leży w korytarzu kolejowym, czy pod lotniskiem, pod cel publiczny. Ja bym chciał przeznaczyć mieszkanie pana Horały, szanowni państwo, na dom publiczny, bo w nazwie ma dom publiczny. Czy jest to możliwe? Panie Horała, niech pan się przygotuje, tam przyjadą nasi niezależni rzeczoznawcy, wycenią tak, jak pan wycenia nam. Zobaczymy te pańskie dobra, żeby się sprawdziły w praktyce. Zobaczę, jak pan będzie strasznie zadowolony. Szanowni Państwo, w każdym proteście, w każdych spotkaniach staram się na tyle, ile jest możliwe, tłumaczyć ludziom o zagrożeniach. Nie przyjeżdżam do Izbicy, Zamościa czy innych miejscowości mówić o przesuwaniu kresek. Pamiętajcie, to ta ohydna władza, bezwzględna, brutalna, włożyła wam cztery kreski po to, żebyście się między sobą kłócili. A oni dobrego wujka będą udawać, że was będą godzić. I na końcu okaże się, że wariant, który jest już wybrany, wybraliście wy.
Brawo! Brawo!
Nie dajcie się, praktycznie jesteśmy z wami. Jest Wielkopolska, jak widzicie, jest Mazowsze. Zawsze starajmy się być razem i świadomie dążyć do celu. Nie dać się zniszczyć, nie dać pognębić moich wnuków, dzieci, a także ludzi w podeszłym wieku. Ta władza tylko to potrafi. Dziękuję.
Brawo dla Tadeusza. Dziękujemy serdecznie Tadeuszowi. Dziękuję wójtowi gminy Krasny, przepraszam, gminy Łopiennik tutaj za głos. I dziękuję Polskiemu Związkowi Producentów Roślin Zbożowych i Tadeuszowi Szymańczakowi za to, że po prostu tutaj dzisiaj nas zaszczycił swoją obecnością. I też powiem tak, zaszczycił nas zarówno jak i osoba, która działa tutaj, ale też jako os- osoba, która tutaj działa, żeby to wywłaszczenie nieruchomości tutaj jednak nie nastąpiło.
Panie pośle, spotykamy się na każdym proteście. Ja już pana spotykam trzeci raz.
Trzeci raz. Tak, trzeci raz już się spotykamy. I ja jestem od początku. No ja już z tym molochem walczę dwa lata. Myśmy się dowiedzieli gdzieś około po dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego roku. Ujawniła to nam pani wójt, bo tu się odbyła konferencja, telekonferencja dotycząca właśnie e, przy, e, propozycji już, już propozycji e, przebiegu tych tras i myśmy od tego momentu zaczęli walczyć. Z tym, że ta walka jest, tak jak
Nierówno.
Nierówno.
Nierówna, po prostu nie chcą nas słuchać. Panowie z C P K yy, mają skórę czy pierze kaczki, po nich wszystko spływa i tylko to, co oni proponują, dla nich jest ważne. Oni mówią nam, że oni chcą nas wyratować z wykluczenia komunikacyjnego. Ja uważam, że jeżeli ta inwestycja zostanie zrealizowana, oni dopiero zgotują nam wykluczenie komunikacyjne. My nie będziemy mogli się dostać do pracy, do szkoły, do urzędów, do lekarza, do kościoła nawet. Nie będą mogły dojechać służby ratunkowe.
Bo powiedzmy, że ta kolej nie będzie się tu zatrzymywać.
To jest najważniejsze, że my z tego nic nie będziemy mieli, żadnej korzyści. Po drugie, yy, wyłączone zostanie, ja obliczałem, ponad dwadzieścia tysięcy gruntów yy, przez ten, yy, z, z produkcji rolnej. I to gruntów przeważnie dobrych klas.
To dodamy osiem tysięcy pod lotnisko, czyli mamy prawie trzydzieści tysięcy.
Prawie trzydzieści tysięcy, to jest, to jest pół powiatu, sześć, pięć, sześć gmin.
Tak jest.
I proszę Państwa, w tej sytuacji, kiedy mamy wojnę w Ukrainie, kiedy mamy galopującą inflację, kiedy mamy kryzys energetyczny, kiedy ceny środków do produkcji, szczególnie nawozów, paliwa rolniczego, tak są wysokie i warunki klimatyczne, które się mamy teraz już postępujące susze. My możemy sobie zgotować jeszcze groźniejszy kryzys w ciągu najbliższych lat. Możemy...
To postawię pytanie, panie pośle, to, to jeśli jest kryzys energetyczny, a fachowcy mówią, że nie jest to uzasadnione pod względem również ekonomicznym, to skąd my weźmiemy pieniądze? Czy my tacy bogaci jesteśmy?
No my jesteśmy biedni. Ja chciałem dokończyć, że nam grozi głód. Nam grozi głód, jeżeli będziemy tak marnować ziemię, która rodzi chleb.